Czasami są takie wieczory, gdy się czuję jakby chory. A gdy jeszcze gra orkiestra, to się budzi we mnie bestia.
Jestem bestią, która chce z tego ty nie chcesz. Zróbię twoje drobne ciało kęs za kęsem i w całości połknę twoje drobne kości. Nie z powodu nienawiści, lecz z miłości cię zjem.
A cię wiem. Oj, wiem.
Po kolei ściągnę ciusek twój po ciusku, delikatnie cię ułowę na mym łóżku. I gdy będziesz czekać na moje pies, co ty, ja nie będę długo zwlekał, wezmę w obroty i wiem.
A cię wiem. Oj, wiem. I teraz chciałbym na początek was, dziewczęta, poprosić o to, co potraficie chyba zrobić najlepiej. Chciałbym, żebyście zobrazowały to spotkanie tête-à-tête avec le bestia. Innymi słowy, chciałbym, żebyście zmaterializowały krzykiem, piskiem, wrzaskiem, czyli wokalno-gardłowo, oralnie wręcz zmaterializowały bestię, żeby to stanęła przed wami, prawda? Niemcy zwróciły się uwagę, jakby tutaj wysilać wyobraźni za bardzo nie trzeba, bo tych bestii jest naokoło parę okazów, jak nie więcej. Oj, jesteś to musisz nauczyć. Ale jak się dowiesz, no nie wiem, wyobraź sobie, jakby to była taka bestia z wyobraźni. Jakby to bardzo nie będę się zagłębiał w temat ze względu na księdza. Ej, tutaj Spice Girls, które wydają mi się trochę być bardziej zepsute niż ja, nie wiem. Słuchajcie, dziewczęta, wykorzystajcie tutaj tą pełną, nie, zaraz, moment dziewczyny, na 3-4 będzie, dobrze? Wykorzystajcie tutaj pełną gamę możliwości, jaką dają na przykład samogłoski. Przypominam, A, E, I, O, U. Miałyście już? Chyba, żeby którejś z was dziewczyny wolały tak bardziej Może być, swobodnie. Oczywiście, jeżeli komuś tak na przykład bardziej przypasi, to niech sobie skorzysta z całej gamy spółgłosek. No właśnie, i co? Bo kurczę, ja jeszcze w życiu nie słyszałem, żeby któraś z was na przykład zessała, pisała na przykład na literkę L. L, no w sumie. W sensie tam... <laughs> A jednak. Nie, to się zdarza tylko w Tarnobrzegu. Nie, no jak L? Jak L? No chyba na Z. Lasek! Ale to się nie liczy, to musi być jedna literka. Będzie, no, chyba żeby któraś z was chciała się pochwalić na przykład znajomością języków obcych, no to A umlaut, O umlaut und so weiter, bitte schön. Następny. Okej? Dziewczęta, wyobraźcie sobie, nie wiem, takiego hydraulika na przykład. Ale nie, moment, polskiego hydraulika w Paryżu, o! Tego hydraulika, nie? Albo nie, dobra, inaczej. Wyobraźcie sobie na przykład dziewczyny męża. Ale nie, ale znowu się, czy ja powiedziałem swojego męża? Okej, dziewczęta. Macie przed sobą bestię ze snów, z koszmarów. Widać, że jest totalnie zdeterminowany i fajnie. I znikąd pomocy. I dobrze, bardzo dobrze. Ale zanim stanie się, co się ma stać, nim skradnie wam tego całusa, to wy wydacie z siebie ten pisk, ten zask, ten krzyk, ten łabędzi śpiew ostatni. Przed tym momentem totalnego zupełnie zamrożenia, no nie wiem tego, co będzie się działo później, dobrze? Chciałbym, żebyście się skupiły, wyobraziły sobie taką bestię. Albo przypomniały taką bestię gdzieś z przyszłości. Okej, dziewczyny? Ja będę liczył do około trzech. Zgasają światła delikatnie. Robi się półmrok, bestia coraz bliżej. Za wami ściana, przed wami coraz bardziej zmniejszająca się przestrzeń powietrzna. I znikąd pomocy, dziewczyny. Bestia za chwilę zrobi swoje, a wy wtedy 3, 4. Fuh.
To z wyobraźni czy z życia było to? No panowie, no to teraz musicie się postarać, żeby zasłużyć na taki pisk.
Dobra, panowie, do was mówię. Lwy, tygrysy, orły, sokoły, byki, tury. Niedźwiedzie, bizony. I co tam jeszcze w lesie mieszka?
Wiewiórki, tak? Tutaj dziewczyny marzą o takiej wiewióreczce, dobrze.
Słuchajcie, panowie, żeby nie było popeliny. Okej, chłopaki, ile tchu? Ile fabryka dała? Ach, niech drży podłoga. Niech pękają tynki. Kurde, odnowią tą starą budę, będzie okej. Nieważne. Nie ma tego złego, co? Słuchajcie. I niech dziewczynom na przykład, nie wiem, przez tydzień przychodzą dreszcze po tym ryku. Od stóp do nóg. Prawdziwe bestie. Tak, żeby zrobiło się tutaj po prostu aż zimno od tego ryku. Albo gorąco, nie wiem, jak dziewczyny zareagują. Okej? Panowie, niech się zmaterializuje jedna wielka bestia. A który głośniej, tym lepiej. 3, bestie, 4!
Ale chodzi o to, że co, żona nie pozwala? Jak dziewczyny było? Ale co? Ale trochę pokrzyczeli. Trochę fajnie. Za słabo krzyczeli. A w domu nie mogą. To te baby zrozumie, tej. To jest niesamowite. Mają krzyczeć głośniej. I będziecie zadowolone. Ja tego nie pojmę. Panowie, jej z jednej strony nie pozwala, a z drugiej niezadowolona, że nie krzyczy się za cicho. Nie wiem, to jest jakiś...
Po kolei ściągnę ciusek twój po ciusku, delikatnie cię ułożę na mym łóżku i gdy będziesz czekać na moje pies, co ty, ja nie będę długo zwlekał, wezmę w obroty i wiem.
A cię wiem. Oj, wiem.
Bo mi z pyska ślina tryska, kiedy z bliska
widzę twoje rączki, nóżki, brzuszek, zaraz zjeść się muszę, bo ty wzbudzasz we mnie mocne namiętności. Skrócie to sens mej złości zjem.
A cię zjem. Oj, zjem.
Cię zjem, baby.